Każdy z nas szuka takiego momentu, w którym życie nabiera nowej jakości, w którym dzieje się coś decydującego. Ja się cieszę, że ten moment mam już za sobą. Cześć, jestem Jonasz, mam niecałe 20 lat i chcę się dzisiaj podzielić z Tobą historią pewnego spaceru i tego, co się podczas niego wydarzyło, a miało kluczowy wpływ na moje życie. Ale zacznę od początku. Większość mojego życia zmagałem się z agresją, z pychą, z kłamstwem. Te rzeczy mną kierowały. Wielu ludzi cierpiało z mojego powodu. Wielu było skrzywdzonych przez moje postępowanie. Ale jednocześnie, od kiedy tylko pamiętam, miałem świadomość tego, że Bóg istnieje, że jest żywy, ale nie miało to żadnego przełożenia na moje życie. I pewnego dnia zrozumiałem, że potrzebuję radykalnej zmiany, ale uświadomiłem sobie również, że sam o własnych siłach nie jestem w stanie się zmienić. I to był ten dzień, kiedy postanowiłem iść na spacer. Była to wiosna, początek wiosny, więc ubrałem czapkę, kurtkę, buty i wyszedłem do lasu. I tam stało się coś niesamowitego. Zacząłem rozmawiać z Bogiem. Powiedziałem Mu o moich wszystkich problemach, o rzeczach, z którymi sobie nie radzę. Poprosiłem Go o pomoc. Tam również wyznałem Go moim Panem i Zbawicielem. I stało się coś. Bóg odpowiedział na moje modlitwy, wysłuchał ich. I całkowicie zmienił moje życie. Stałem się nowym człowiekiem. I dzisiaj jestem Mu ogromnie wdzięczny za wszystko, co dla mnie zrobił, za rodzinę i przyjaciół, którzy wspierają mnie w każdej chwili. Za to, że mogę mieć cel w życiu, że każdego dnia mogę się budzić rano i żyć dla Niego. Za to, że dał mi swoją miłość i za to, że mogę mieć z Nim relację. Dzisiaj świadomość Boga mnie wyróżnia. Zawsze odnajdzie ten, kto szuka. To jest mój Stwórca i Jemu ufam. W zasadzie nasz, ale może nie chcesz słuchać. I możesz mnie zapytać, skąd wiem? Lecz moja odpowiedź nie da ci pewności. Proszę, zapytaj Boga z głębi serca. Jeśli On odpowie, a odpowie, nic już nie będzie takie jak kiedyś.